Po wielokrotnych przesunięciach premiery Nowi Mutanci nareszcie zaszczycili nas swoją obecnością w kinach. Sid robił nawet ze znajomymi zakłady, czy w tej dekadzie film trafi do nas i jak możecie się domyśleć, zakład przegrał. Z tej właśnie okazji Sid, Mr. Miracle i Christian zapraszają na recenzję Nowych Mutantów. Na samym początku niestety musimy wspomnieć, że mimo reklam, jakoby film miał być w klimatach horroru, niestety ten nastrój kończy się na zapowiedziach, a produkcja jedynie ma poważniejszy ton, który według Christiana ratuje produkcję. Zabawne jest to, że jak zauważył Sid na stronie jednej z sieci kin wciąż widniała informacja, że film jest w kategorii horror. Serio? Za nakręcenie tego filmu odpowiadał Josh Boone, reżyser odpowiedzialny za dobrze przyjętą ekranizację Gwiazd naszych wina. Warsztat zdobyty podczas tamtego filmu można zauważyć w trakcie tworzenia się relacji niektórych bohaterów tej produkcji, co Sid nie uważa za coś wybitnego. Aczkolwiek jak na debiut w gatunku innym niż reszta filmografii Boone'a, Christian podtrzymuje, że reżyser nie dał ciała, biorąc pod uwagę fakt, iż film został okrojony, co widać podczas seansu. I tu na usta ciśnie się prośba, a raczej błaganie o litość. Marvel, nie idźcie w ślady DC. Natomiast za muzykę odpowiada Mark Snow. Tak, to ten sam koleś, który odpowiadał za tak popularną muzykę swego czasu, czyli motyw z serialu X-Files. I temu panu można pogratulować dobrej muzyki w tym filmie. Jeśli ktoś nastawił się na dużą rozrywkę, może spuścić z tonu, ponieważ przez dużą większość fabuły otrzymujemy zapoznanie się z głównymi bohaterami i ich przypadkami oraz zawiązywaniem relacji, co daje dużo wątków i co prawdopodobnie miało zostać rozwinięte w dalszych częściach, których niestety już nie ujrzymy. A szkoda, ponieważ sam Master Miracle uznał, że chciałby zobaczyć kontynuację tych ścieżek. Całość filmu opiera się na poznaniu mocy drzemiącej w Danielle Moonstar, dziewczynie jako jedynej ocalałej z tajemniczego ataku na jej rodzinną osadę. Przez to trafia do ośrodka, gdzie jak się okazuje jest mutantką i tu poznajemy resztę bohaterów. Najbardziej z nich da się polubić Illyana Rasputin graną przez Anię Taylor-Joy, która jednym słowem według wszystkich jest gorąca. Po rolach w takich filmach jak Split czy Glass pokazała kawał dobrej roboty i to chyba najlepszy wybór aktorski do roli Magik. Obok niej najlepiej zapamiętanym może być Charlie Heaton, który po występach w Stranger Things postanowił ukazać się nam w poważniejszym tonie, osoby bojącej się własnej mocy oraz tego, co może zrobić innym. Największym przeciwieństwem stała się z kolei Maisie Williams, która z genialnej zabójczyni z Gry o Tron stała się zamkniętą w sobie dziewczyną, mogącą podrapać i pogryźć. I to na serio, więc lepiej jej nie wkurzać. Ta trójka wraz z Blu Hunt na czele, dla której zresztą była to pierwsza większa rola, można rzec stanowiła główne światło filmu, dzięki czemu produkcja broni się o wiele bardziej od pamiętnej mrocznej Phoenix. Przeskakując pomiędzy scenami nauki kontroli mocy, zacieśnianiem więzi oraz rozluźnienia się niczym klub winowajców, jesteśmy świadkami walki bohaterów z ich traumatycznymi przeżyciami, które się nasilają, dzięki czemu możemy poznać ich bardziej i co jednocześnie pokazuje ich słabe strony. A same sekwencje ocierają się tylko trochę o horror i bardziej pasują na opis w stylu mroczniejsze kino superbohaterskie niż DC.
A to już jest coś. Dużą ciekawostką stał się moment nawiązujący do filmu Logan, dzięki czemu Nowi Mutanci nie są odosobnionym filmem finałowo, a dana scena nieźle otwiera ostatni akt, który według Sida był średni, a dla Christiana warto obejrzenia. Całość produkcji niestety cierpi na tym, że jako odosobniony film z mniemanej trylogii praktycznie nic nie wnosi ani do MCU, ani do świata mutantów i widać, że miał być on początkiem czegoś większego. Jak twierdzi reżyser, trylogia miała zakończyć się połączeniem uniwersów X-Men z MCU i jak zauważył Sid, w tym filmie niestety tego nie widać. Co oznacza, że takie coś miało być w następnych częściach, a szkoda, bo Mr. Miracle i Christian z chęcią by zobaczyli dalsze przygody młodej grupy. Owa produkcja będzie miała dwa obozy fanów, tych, którzy zapamiętają ją i tych, którzy zapomną o niej po wyjściu z sali. Tekst Christian Sid Mr. Miracle. Czytał Imaginarium.